Większość Polaków w badaniach, które były robione przez różne firmy, instytuty badawcze, popiera projekt budowy C P K.
Ludzie tęsknią dzisiaj nie tylko za spokojem, ale za rozwojem. Potrzebują opowieści. Proszę zobaczyć, co się stało z C P K. Ono się stało w pewnym rodzaju, my nazywamy to czasem patriotyzmem C P K. Stało się pewnym y, symbolem aspiracyjnej wizji, jak kiedyś Gdynia, jak inne projekty. My się chcemy spotkać przy wspólnej robocie, a nie tylko przy laniu się pałami po głowach.
Wszystko musi być sfazowane, urealnione, również z harmonogramem, które są kompletnie nierealne.
Rozumiem, czyli mniej więcej wiemy, że C P K, taka będzie decyzja z tego, co panowie powiedzieliście, rządu, że budujemy C P K, to będzie opóźniona budowa, nie tak jak zaplanował rząd PiS, bo to kilka lat później.
Nie opóźniona, tylko urealniona.
Każde spóźnienie, prawda, tej inwestycji to są koszty dla Polski dwadzieścia, roczne dwadzieścia miliardów złotych. Ja się pytam, czy nas stać.
Tutaj chodzi o decyzje, które można podjąć szybko na bazie spraw, które już zostały przygotowane, czyli przygotowana została budowa C P K. Ja mam tutaj kwestię Portugalii, o której słyszeliśmy w tym tygodniu, że Portugalia ogłosiła plan budowy nowego lotniska. Zrobił to premier, który zaledwie miesiąc jest premierem, bo powiedział, że tak, że ona jest szybka, ta decyzja, w ciągu miesiąca została podjęta.
W dwa tysiące czwartym roku lotnisko Atatürk w Stambule miało dwanaście milionów pasażerów, z tego dziewięć milionów pasażerów międzynarodowych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miało siedemdziesiąt sześć milionów pasażerów, w tym pięćdziesiąt osiem milionów międzynarodowych. A więc jakby po pierwsze uwierzmy w siebie i dajmy możliwości rozwoju.
Lotnisko w Istambule po prostu kosztowało dziesięć miliardów euro. Dzisiaj tureckie linie lotnicze, tylko tule, tureckie linie lotnicze za dwa tysiące dwudziesty drugi rok miały trzy miliardy euro zysku. Dla gospodarki tureckiej to lotnisko daje rocznie dwadzieścia miliardów euro. Swoją wiedzę czerpię nie tylko od ekspertów, ale patrzę, co zrobili inni, jak inni na takim projekcie zarabiają, jaką inni mają zyskowność i uważam, że my Polacy nie jesteśmy głupsi i gorsi.
Że można, też można, tak? To jest tak duża sprawa, to jest tak duża inwestycja, że emocje być muszą, proszę państwa. To jest oczywiste. Dobrze, że padają argumenty, bo dyskutujemy jednak o argumentach. Ja bym jednak chciała, żeby tych emocji było coraz mniej, a jednak coraz więcej działań.
Lepsza Polska, lepszy, lepszy projekt, który polega na tym, że nie ma projektu PiS starego.
Tak, to oczywiste.
Jest nowy projekt urealniony na podstawie liczb, które są realne, wiarygodne i sprawdzone.
I on jest lepszy.
Nie skoncentrujemy się w tej chwili na tym, na czym Polska może najwięcej zarobić, na tym, co jest gotowe, zaprojektowane, nie dyskutować, tylko to realizować.
Dokładnie tak. Robić.
Jest o czym dyskutować, bo to jest wielka sprawa.